Witam serdecznie, Agnieszka Celejowska, Anatomia Zdrowia. Dzisiaj trochę nietypowo zapraszam na wywiad, w którym porozmawiam o nowej idei w mieszkalnictwie, a mianowicie tak zwanych mieszkaniach serwisowanych. W tym przypadku oferta ta skierowana jest do seniorów. Zapraszam do wysłuchania mojej rozmowy. Pozdrawiam. Witam Państwa bardzo serdecznie. Agnieszka Celejowska, kanał Anatomia Zdrowia. Moim gościem jest pani Ewa Mróz z Origin Investments, która zajmuje się bardzo ciekawą ideą, mianowicie propaguje mieszkania dla seniorów, ale nie są to zwykłe mieszkania.
Dzień dobry.
Proszę opowiedzieć coś więcej na ten temat.
Tak, nie tylko zajmuję się ideą, ale wręcz konkretnie powstającymi w Polsce mieszkaniami z serwisem dla seniorów. To jest innowacyjny na naszym rynku model, który nawiązuje do rozwiązań funkcjonujących w Europie i na świecie, w Europie Zachodniej i na świecie od ponad czterdziestu lat, czyli nie wymyślamy nic nowego. Jednakowoż na naszym rynku jest to swego rodzaju innowacja, dlatego że do tej pory nie ma, nie było oferty, w której seniorzy mogliby mieszkać w miejscach dostosowanych do ich potrzeb. Mieszkania z serwisem dla seniorów, które realizuje firma Origin Investments, nawiązują do rozwiązań, które funkcjonują w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych,
Czyli na przykład, gdzie konkretne przykłady, gdzie można spotkać się już z tą ideą, gdzie ona, jak ona tam funkcjonuje?
na Zachodzie.
Tak.
W bardzo wielu krajach, praktycznie w każdym kraju zachodnim funkcjonują mieszkania z serwisem dla seniorów. Na czym to polega? Polega to na tym, że seniorzy mieszkają niezależnie u siebie, albo w wynajmowanych, albo w własnych mieszkaniach, ale jednocześnie na miejscu, w budynkach czy na osiedlach, na których mieszkają, mają dostęp do różnego typu usług, wsparcia, poczucia bezpieczeństwa zapewnionego na przykład przez obecny personel na miejscu, systemy wzywania pomocy na wypadek, gdyby taka pomoc była potrzebna, całodzienne recepcje, które oferują czy dyskretne, czy, czy inne wsparcie w różnych sprawach życia codziennego, ale co jest bardzo istotne, również na miejscu oferowane są usługi medyczne, rehabilitacyjne oraz rekreacja, rozrywka zapewniana w przestrzeniach wspólnych, w salach klubowych, świetlicach, również na miejscu, czyli bez konieczności przemieszczania się do odległych jakichś klubów seniora czy uniwersytetów trzeciego wieku.
Mhm. Mhm. Seniora.
Czyli jest to kompleks, idea, w której senior na miejscu, w którym mieszka, ma możliwość nie tylko aktywnego, zdrowego spędzania czasu, ale i ma poczucie bezpieczeństwa. Na miejscu personel, który jest w stanie udzielić pomocy wtedy, kiedy jest potrzebna, oraz wspólnotę rówieśniczą, która wzajemnie motywująco na siebie działa właśnie po to, żeby mm, ciekawie, inspirująco i zdrowo spędzać czas.
Mhm. No naprawdę brzmi to bardzo ciekawie. Tak mi się trochę skojarzyło nawet z takim indywidualnym D P S-em trochę, tak? Bo to trochę jest tak jakby zaopiekowanie tego seniora, ale trochę na jego w-, warunkach. Czy, y, tak chcecie się Państwo pozycjonować, czy to jest zupełnie inna idea i, e, absolutnie nie chcecie, e, skojarzeń z domami pomocy społecznej?
Nie można robić takich powiązań, ponieważ to rozwiązanie mieszkania z serwisem są na inny etap życia. Domy pomocy społecznej czy ośrodki opieki funkcjonujące prywatnie to są miejsca, gdzie trafiają seniorzy wymagający wsparcia opieki w codziennym funkcjonowaniu, już raczej niesamodzielni, często sędziwi, często bardzo mało aktywni.
Mhm.
Natomiast to, co my proponujemy, jest na inny etap życia, na czas, kiedy senior jest zupełnie samodzielny, w pełni sił albo w, na tyle dobrej kondycji, że może samodzielnie funkcjonować i co ważne, chce jak najdłużej samodzielnie funkcjonować i chce właśnie być w, w miejscu, które zapewnia mu możliwość zachowania zdrowia i sprawności na długie lata, bo to tak naprawdę jest jednym z tych głównych celów, które mamy jako osoby dojrzałe i to, co my propagujemy, to jest długowieczność w dobrostanie, a o ten dobrostan sami możemy w dużej mierze zadbać właśnie poprzez odpowiedni tryb życia.
Mhm.
To jak jemy, to czy się ruszamy, jak często, właśnie jakie mamy interakcje społeczne, czy jesteśmy aktywni życiowo. Wspólnoty Revital, bo tak nazywa się ten nasz produkt, te mieszkania serwisowane, apartamenty Revital. Wspólnoty Revital to miejsca, gdzie właśnie można żyć zdrowo i aktywnie, a przez to na długie lata zachować niezależność i sprawność.
Wiem, że, e, powstaje inwestycja w Warszawie na ulicy Grochowskiej, natomiast macie już Państwo, e, o ile dobrze pamiętam, niedaleko Trójmiasta zrealizowaną inwestycję.
Tak.
Jakie są pierwszy, jaki jest pierwszy feedback, informacja zwrotna na temat, e, funkcjonowania w ramach, e, właśnie, e, tych mieszkań, tych apartamentów?
Obiekt w Mechelinkach, trzynaście kilometrów od Gdyni, jest już ukończony, jest zbudowany. To jest wielofunkcyjny obiekt. Oprócz mieszkań serwisowanych dla seniorów jest tam Centrum Zdrowia i Rehabilitacji i um, apartamenty dla osób w różnym wieku, więc ma ten charakter wielowymiarowy i też nie sprawia, że, że te mieszkania z serwisem dla seniorów są gdzieś wyizolowane od takiej wielopokoleniowej społeczności. Ten obiekt jest na ukończeniu, ale jeszcze nie zaczął funkcjonować, więc będziemy go lada moment zasiedlać już osobami, które nabyły na własność albo będą wynajmować te apartamenty.
Mhm. A jak, y, jaki jest odbiór tej idei tu u nas w Polsce? Jak seniorzy reagują na, na tą ideę?
Różnie. No, my głównie stykamy się z tymi osobami, którym się ta idea podoba, którzy widzieli podobne rozwiązania na Zachodzie i którzy często powtarzają, my chcemy o siebie zadbać, my nie chcemy w późnym wieku zdawać się na konieczność opieki ze strony naszych dzieci czy naszych rodzin. Sami zajmowaliśmy się naszymi rodzicami, wiemy, z iloma wyrzeczeniami to się wiąże. I dlatego jesteśmy zdeterminowani, żeby zamieszkać w miejscu, które umożliwi nam z jednej strony to niezależne, samodzielne życie na naszych warunkach, bo każdy mieszkaniec apartamentów Revital żyje jak chce, nic nie jest obowiązkowe.
Mhm.
Może korzystać z oferowanych usług i wsparcia, ale w ogóle nie musi. Może przez jakiś czas nie korzystać, a po jakimś czasie dopiero stwierdzić.
Czyli może żyć swoim własnym życiem.
Absolutnie tak i to jest założenie funkcjonowania tych obiektów, że czuję się tam zupełnie niezależnie, żyję na swoich warunkach, ale wiem, że gdybym potrzebował jakiegoś wsparcia, ono jest na miejscu i albo z niego od razu korzystam, albo wtedy, kiedy po prostu będzie potrzebne. Więc to przyjęcie jest bardzo entuzjastyczne, głównie ze strony osób, które znają te rozwiązania z Zachodu, a przecież podróżujemy jako Polacy od wielu lat, więc czy z Europy Zachodniej, czy ze Stanów, bardzo często słyszymy, a widziałam to w Holandii, widziałam to w Niemczech, widziałam to w Stanach, świetnie, że powstaje w Polsce, bo jednak brakowało tego łącznika między zestarzeniem się we własnym domu, w którym teraz mieszkam i który to dom czasami jest niedostosowany zupełnie do potrzeb seniora, bo albo jest za duży, albo na czwartym piętrze bez windy, albo przewyższa na przykład możliwości finansowania bieżących kosztów utrzymania, albo właśnie jest problem z dostępnością, bo na przykład czy ten brak windy, czy nie, niedobrze wymiarowane pomieszczenia, brak dostępności, na przykład no nawet do łazienki, która często jak jest za mała, jesteśmy niesprawni.
Tak, oczywiście. Tak. Tak. Tak, chociażby wózek inwalidzki, jakby była potrzeba, czy balkonik, to są rzeczy, które komplikują mocno poruszanie się seniora nawet po własnym domu.
Na przykład. Tak, i to czasami nie chodzi o już niesprawność stałą, ale czasami są okresowe jakieś momenty, w których potrzebujemy większego wsparcia. Więc te warunki życia stanowią o tym, czy właśnie możemy żyć pełną piersią, czy, czy to nasze życie jest godne, czy nie jesteśmy wykluczeni. Więc te aspekty bardzo często właśnie decydują o tym, że seniorzy wzorem tego, co się właśnie dzieje na Zachodzie, decydują się zamienić swoje za duże mieszkania albo domy, w których kiedyś mieszkały wieloosobowe rodziny, zamienić je na mniejsze, bo zazwyczaj właśnie takie senioralne apartamenty są mniejsze, jeżeli chodzi o powierzchnię, natomiast oferują te dodatkowe usługi, ten brak barier architektonicznych plus dodatkowe usługi, wsparcie i to poczucie bezpieczeństwa, że bez względu na porę dnia, gdyby coś się działo na miejscu, zawsze jest ktoś, kto udzieli pomocy, zareaguje.
No, brzmi bardzo ciekawie, powiem szczerze, bardzo mnie interesuje, jak ta idea się rozwinie tutaj w Polsce. No i być może pojawimy się z kamerą i zobaczymy, jak, jak to fun- funkcjonuje, jak to wygląda, także
Zapraszam serdecznie na wiosnę przyszłego roku, zapraszam do Mechelinek, a myślę, że mniej więcej za półtora roku w Warszawie na Grochowskiej będziemy w stanie już pokazywać konkret. Także Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam do śledzenia postępów realizacji naszych projektów.
Tak jest, będziemy śledzić, jak ta idea się rozwija, jak ona wygląda od środka, także dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.